Jakie imię Wy obrali dla swojej Detyny? Danila Antoni. Proszę o prośbę o Bożą dla Daniela Antona. Prochreśczeniem. Prochreśczeniem. Drogi badki, Wy o dla Waszej Detyny. Tym samym Wy zobowiązujecie się wychowywatej i uchrystiańskiej wili, że Dytyna, ty czy Boży zadowolony, lubiła Boga i jak uczył nas Jezus Chrystus. Czy wy świadomi, świadomi tego obowiązku? Czy wy chresni, baćki, gotowi dopomagać baćkam tej Dytyny w wykonaniu ich, ich obowiązków. Tak. Daniel Anton, chrześcijańska wspólnota z wielką radością przyjmuje Cię. Od imię całej wspólnoty oznaczają te Chrysta. Chrystusa. Piszemy, Wy, betki, i betki, Matki, poznajcie Wasze

Maria Matilł Boża, moli się nas. Święty Ioane Chrystytelu, moli się na nas. Święty Józefa, moli się na nas. Święty Piotra i Pawła, moli się za nas. Wszyscy, Jaki Boży, moli się za nas. Czy mułkniewiczny Boże, Ty posłał Siostrę swojego Syna, żcąc Віддалити від нас силу сатани, Духа Неправди, а людину, визволену з темряви, перенести до Твого світлого царства, покірно тебе благаємо, визволи цю дитину від первородного гріха, зроби її своєю святинею і помешканням Святого Духа. Choraślisto, Господа naszego. Amen. Niechaj obelichaje tebe, tebie nic Spasytyla, który żywe i czaruje na wieki wieczny. Amen. Modlmy mo się, obdarował ciętynu nowym życiem z wody i świętego ducha. Oświadczenia wody Błahosławienny jesteś Boże, Ojcze Ty stworzył wodę, jaka oczyszcza i utrzymuje życie. Błahosławienny jesteś Boże, niebie. Błahosławienny jesteś Boże, Synu jedynorodny, Jezusa Chryste. Z Twojego Boga wytekła woda i krew, чтоб z Twojej śmierci i wskrzesienia Narodyla się w ciele Cerkwa, jest Boże, nędzy i powili. Bo jest jest Boże świętej Drugu, który zійsł na Jezusa ochrzczonego w wodach Jordanu, щоб my mogę mogli być u tobie ochrzczeni. jest Się Boże. Mili. Przyjdź do nas, na dopomogę. Gospody, odcze Jedyny i Oświaty, ciu wodę, z cządytyna, w niej opreszczona, bóla obmyta, swicha i narodyla się do nowego życia, jak Twoje nazwane dytia. Boże, Oświaty, ciu wodę Oświateć u wodu, szczobdytyna, uchreszczyna, ochręściana, się w tem tajemnicy śmierci i woskresienia Jezusa Chrysta i tym samym stała podobnoją do twojego syna. Boże, oświateć wodu, oświateć wodu, szczobdytyna, którą ty pokrytał i się z świat swia, Ducha i bula pojednana do Twojego Świętego Ludu. Boże, o Świętych Ziół Drogi i Chrzestni, ta Dotyna, którą wy zciuty przeniesli, przez otrzyma je Boga nowe życia З води і Святого Духа, намагайтеся виховати її у вірі, так щоб зберегти в ній це Боже життя, від зіпсуття гріхом і створити можливість його постійного розвитку. Якщо ж, керуючись вірою, ви готові взятися за це завдання, то сгадуючи своє власне хрещення, Відречіться, я від гріха і визнайте віру Ісуса Христа. Це є віра церкви, в котрі ваша дитина отримає хрещення. Тому всіх вас, присутніх, запитую. Чи відрікайтеся від гріха, щоб жити в свободі дітей Божих? Чи відрікайтеся від усього, що промадело зла, щоб не панував мирі? Чи відрікаєте сатани, котрі є головним винуватцем гріха? Чи віруєте в Бога, Отця Всемогутнього, Творця Неба і землі? Віруйте. Чи віруєте в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, і Господа нашого, народженого від Діви Марії, котрий страждав, і був похований воскрес із мертвих і сидить на Бога Отця. Чи віруєте в Святого Духа, Святособорну Соборну Церкву, спілкування святих? Odpuszczenie ryków w Wzkrywce nie ta życia wieczna. jest nasza wiara, taką jest wiara katolickiej Cerkwy, wyznania, której jest naszą górnością w Jezusie Chrystusie, w naszą. naszemu. Czy chcecie, żeby Daniel Anton otrzymał kreszczenie w wini Cerkwy, jaką ino razem wyznali? Dla mnie i dla Andony, dla grzesznienia i Syna, Świętego Ducha. Amen. Sławom Ojcu i Synu i Świętemu i nie mi po wsiach czas i na wieki wiecznie. Amen. Ojcu i Synu i Świętemu i nie mi po wsiach czas i na wieki wiecznie. Amen. Ojcu Pomazanie Świętym Mero, Bóg Wszechmogutni, o te do naszego Jezusa Chrystusa, który wyzwolił wody ucccębie widryszał i widrodył z wody i Ducha, więc sam namarszuje Ciebie Mero zpaszenia, wciąż przyjednany do Bożego Ludu, Ty by jedności z Chrystusem, z Jaszczernikiem, prorokiem i Czarem na wieczne życia. białej szaty. Daniel Anton te stał nowym stworeniem. I odjawnił się w Chrysta. Tomu otrzymujesz białą szatę. Niechaj Twoi bleski słowom i przykładom dokonywają Tobie dla dzieci chybni, zbożoj, dzieciny nieporocznej, aż do wiecznego życia. Щоб ваша дитина, освітлена Христом, поводилася завжди, як дитина світла і зберігаючи віру, могла вийти на зустріч рядущого Господа разом з усіма святими днями. Амінь. За отримане Потомство, нехай завжди буде вдячна йому разом зі своєю дитиною, Ісусі Христі, Господі нашому. Тата, батько, з медитиною та мові. Господь Бог всемогутній, джерело земного і вічного життя, нехай благословить батька цієї. żeby On słowem pokrytym dawał swoim dzieciom pierwsze świadectwo wiery w Jezusa Chrystusa, w naszą Bożą Bożą. Pięknie. O Spódźbę Wszechmogącej, który nas odrodził z wody Świętego Ducha na życie wieczne, niechaj swoich wiernych, tu zbranych na pełne szczerych łap o żeby one και να μοιραστείτε την του Θεού, και όσοι είναι εδώ, να το θυμίσετε με το όνομά σας, Ιησού Χριστέ, ο Θεός μας. Αμήν. Αμήν.